Bajki pięć minut przed snem. Super dziewczyny. Mała Syrenka. Taniec z tamburynem. Ariel uwielbiała chodzić na jarmark. Zawsze można było tam zobaczyć coś ciekawego. Pewnego dnia natknęła się na tancerki. To nasz tradycyjny taniec z tamburynem, oznajmiła jedna z dziewcząt. Każdy może się go nauczyć. Zapraszam jutro na lekcję. Przynieście ze sobą tamburyny. Po powrocie Ariel opowiedziała o wszystkim Blagierowi. Idę na swoją pierwszą lekcję tańca, podzieliła się radosną wieścią. Chcę tańczyć jak dziewczyny z jarmarku. One miały coś, co wydaje cudowny dźwięk. Nazywały to tamburynem. Wiesz, gdzie można go dostać? Tamburyn to owoc, stwierdziła pewnym głosem Mewa. Znajdziesz go na straganie. Dzięki, Blagierze. Ty to wiesz wszystko, ucieszyła się Ariel. Jeszcze tego samego dnia dziewczyna pobiegła do stoiska z owocami. Poproszę jeden tamburyn. Nie mamy tamburynów, odrzekła sprzedawczyni. Spróbuj w muzycznym. W sklepie po drugiej stronie ulicy Ariel udało się w końcu znaleźć instrument, który widziała u tancerek na jarmarku. Jego dźwięk przypomina grzechot muszli w oceanie, zauważyła. Szybko zapłaciła za tamburyn i pobiegła pokazać go Blagierowi. Blagierze, zawołała. Popatrz, to jest tamburyn. Oczywiście, dokładnie to miałem na myśli, odpowiedziała jej Mewa. Dziewczyny tańczyły tak, powiedziała Ariel i zrobiła kilka kroków w przód z tamburynem wysoko nad głową, a potem zaczęła się kręcić aż bach. Nieźle jak na pierwszy raz, stwierdził Blagier. Ariel nachmurzyła się, ale nie przestała próbować. Następnego dnia Ariel bardzo się denerwowała przed zajęciami. Mimo że ćwiczyła, taniec nadal sprawiał jej wiele trudności. Witaj, powiedziała instruktorka. Mam na imię Izabella. Dziękuję, że przyszłaś. Nasz taniec nie jest łatwy, ale wszystkie zaczynałyśmy kiedyś tak jak ty. Tylko że wy macie nogi od urodzenia, pomyślała Ariel. Dobrze, zaczynajmy, rzekła Izabela. Ariel stanęła w szeregu razem z innymi dziewczętami, ale przy każdym obrocie potykała się, w ostatniej chwili ratując się przed upadkiem. Za nic w świecie nie potrafiła też zapamiętać, która noga jest lewa, a która prawa. Po zajęciach Ariel spotkała się z przyjaciółmi. Jak ci idzie nauka tańca? Spytał krab Sebastian. Jestem do niczego, odparła Ariel. Szkoda, że to nie takie łatwe jak śpiewanie. Nie potrafię nauczyć się obrotów. Kiedy byłaś mała, śpiewanie też sprawiało ci trudność, zauważył Sebastian. Ale ćwiczyłaś i szło ci coraz lepiej. Zawsze chciałaś nauczyć się tańczyć, przypominał przyjaciółce Florek. Nie możesz się poddawać. Mam pomysł, zawołał Blagier. My ci pomożemy.
Gdy przyjaciele znaleźli się na plaży, pierwszy odezwał się Sebastian. Pokażę ci, jak łatwo zapamiętać, która strona jest lewa, a która prawa. Nauczyłem się tego dyrygując orkiestrą. Ja jestem dobry w podwodnych obrotach, zaoferował się Florek. Mogę ci pomóc w kręceniu piruetów na powierzchni. A ja będę cię dopingował moim skrzeczeniem, obiecał Blagier. Z waszą pomocą na pewno pójdzie mi dużo lepiej, ucieszyła się Ariel. Najpierw Sebastian nauczył przyjaciółkę, jak odróżnić prawą nogę od lewej. W miarę ćwiczeń zmiana nóg przychodziła Ariel coraz łatwiej. W końcu nawet Blagier był pod wrażeniem. Brawo! Zaskrzeczał. Potem Ariel zaczęła trening z Florkiem. Zanim obrócę się w wodzie, zawsze szukam przed sobą punktu, na którym mogę skupić wzrok, zdradziła swój sekret rybka. Dzięki temu wiem, kiedy się zatrzymać. Ariel zawirowała w tańcu i zatrzymała się w momencie, gdy znów zobaczyła Florka. Jeszcze trochę się chwiejesz, ale było znacznie lepiej, pochwalił ją przyjaciel. Rewelacja, wyraził swoje uznanie Blagier. Na następnych zajęciach z instruktorką Ariel czuła się o wiele pewniej. Zaciekawiły ją wstążki przywiązane do tamburynów tancerek. To podarunek od rodziny z okazji pierwszego występu, wyjaśniła jedna z nich. Taka tradycja. Ariel wątpiła, czy jej rodzina znała ten zwyczaj, a poza tym nie tak łatwo znaleźć wstążki w morzu. Po lekcji tańca Ariel odszukała przyjaciół, żeby opowiedzieć im o zwyczaju obdarowywania świeżo upieczonych tancerek wstążkami. Kiedy Florek to usłyszał, uśmiechnął się szeroko. Widać, miał jakiś plan. Ariel ćwiczyła w każdej wolnej chwili. Jej wysiłek nie poszedł na marne. Stawała się coraz lepszą tancerką. Z okazji występu Florek przygotował dla swojej przyjaciółki wielką niespodziankę. Z jego inicjatywy król Tryton i każda z sióstr podarowali Ariel wspaniałe tasiemki z wodorostów, a książę Eryk zieloną, satynową wstążkę. Ariel była zachwycona. Nie poradziłabym sobie bez was, zwierzyła się przyjaciołom. No co ty, odparł Sebastian. Jesteś urodzoną tancerką. Zobaczysz, że świetnie ci pójdzie, zapewnił Florek. Jesteś mistrzynią tamburynu, dodał Blagier. Wreszcie nadeszła pora na występ. Cała rodzina Ariel przyszła oglądać tancerki. Dziewczyny wirowały w tańcu, podzwaniając tamburynami. Kiedy wykonały ostatni obrót, widzowie zaczęli klaskać i wiwatować. Po występie do Ariel podeszła mała dziewczynka. Pięknie tańczysz. Też bym tak chciała, ale wydaje się to bardzo trudne. Ariel wręczyła dziewczynce swój tamburyn i zachęciła ją do ćwiczeń. Śmiało, potrząśnij nim. To jedyna rzecz, która mi wychodziła na początku. Nie potrafiłam zrobić obrotu, ani nie odróżniałam lewej nogi od prawej. Musiałam dużo ćwiczyć, ale skoro ja mogłam się nauczyć, to i tobie się uda. No dalej, spróbuj.